Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z Pokémon GO. Jak widzieliśmy oczywiście w ostatnim wpisie na Twitterze, jak i też w komentarzu pod ostatnim odcinkiem, że Niantic długo nie czekało na odpowiedź. A bardzo tutaj było prawdopodobne to, że jakaś inna osoba, która nie wiedziała, jak to działa i mieli oczywiście ogólny template do odpowiedzi, napisała tak, a nie inaczej. Jednak teraz jest odpowiedź jasna i klarowna. Trenerzy, podczas Community Day w grudniu ewoluowanie Eevee z lub też bez ataku Last Resort umożliwi w wyniku ewolucji włącznie z Leafeonem i Glaceonem, bo oczywiście te dwa Pokémony nie miały możliwości do tej pory otrzymania Last Resort, otrzymają atak Last Resort. I oczywiście tutaj uratowało to moją Eevee od, wiecie, wyrzucenia jej do banku profesora Willowa na cukierki. I w tej chwili mam, mam najlepszego Umbreona w grze. Prawie najlepszego. Także to mnie cieszy niesamowicie. A teraz z uwagi oczywiście, że trwa nasz weekend na double, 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 double pomoc, jeśli chodzi o przyjaźń. Tego Pokemona Shiny jeszcze nie mam. Także tutaj to zrealizujemy, ale oczywiście wcześniej mam dla Was o wiele bardziej aktualne informacje. Także posłuchajcie, a później przejdziemy do tego tutaj rajdu. Kolejna rzecz ciekawa, którą napisali na Twitterze, nigdzie indziej, jest kolejna sprawa. Trenerzy, pamiętajcie, żeby pokonać Giovanniego przed trzydziestego listopada, lokalnego czasu swojego, czyli w Polsce również, by spotkać Shadow legendarnego Pokemona miesiąca. I to jak wam mówiłem, co miesiąc będą się zmieniać. W tym przypadku był Articuno, kolejny będzie Moltres. I kolejnościowo idzie tak samo, jak było w przypadku pierwszego GoFestu, gdzie oczywiście my wygraliśmy, w sensie, wiecie, byśmy, mieliśmy więcej tutaj statystyk, wyższe statystyki, jeśli chodzi o pierwszy GoFest, czyli Mystic. Później był Moltres i na końcu był Zapdos. Także kolejnym oczywiście Pokemonem legendarnym, którego będziemy mogli zdobyć w wersji Shadow, jest właśnie Moltres. Także do trzydziestego skończcie swoje questy, które aktualnie macie na Giovanniego, czyli tutaj będzie to Looming, Looming in, in the Shadow. To skończcie przed trzydziestego listopada, bo stracicie możliwość zdobycia Shiny, sorry, Shiny, tylko Shadow legendarnego Pokemona, jakim jest Articuno. Tu ekipa, jak widzę, się zbiera, więc będziemy starać się za chwileczkę oczywiście tutaj realizować Kolejny rajd na naszego Terrakiona. Nie widzę problemu, jeśli chodzi o realizację właśnie tego Pokemona po raz kolejny, jednak dwójeczka się kluje szybciej. Bo jak wam mówiłem, jego wytrzymałość jest mega ekstra. A ten kolega mi się przyda. dziesięć minut. Wierzcie bądź nie, ale jeżeli jest możliwość pokonania jego i to bez problemu w duo, mało będzie tutaj grup w większych miastach, gdzie będzie informacja. Przypuśćmy, tutaj pięć sześć osób idzie, kumuluje się i idzie robić raid. Tak było, jeśli chodzi o Pokemony, które, wiecie, zbijaliśmy w grupie. Wymagane było co najmniej, powiedzmy, trzy cztery konta, gdzie Pokemonów trzeba mieć co najmniej pięć na levelu czterdziestym. Wtedy każdy pisze, tutaj jest raid, przychodzę, ten przychodzi, plus pięć, plus siedem i tak dalej. I zbiera się ekipa. Tutaj jeżeli jest możliwość pokonania tego duo, to naprawdę każdy będzie starał się indywidualnie. Z przyjacielem, z przyjaciółmi realizować to indywidualnie, a nie w grupach. Także tutaj musiałem mieć, miałem szczęście, że spotkałem tutaj znajomego, z którym udało mi się zrealizować rajd. Jeśli chodzi o te rajdy dodatkowo, czemu mnóstwo osób tak naprawdę też może się zrazić do samej formy realizacji tego raj-, tych rajdów? Bo jakiś czas temu Niantic nam napisało w notce, że zamierza na bazie tutaj feedbacków od graczy, uwaga, od graczy, troszeczkę pozmieniać, jeśli chodzi o statystyki nagród i wiecie, wszystkiego. I tak też zrobiło. Jeśli chodzi o Rare Candy. Jak sami wiecie, wcześniej my używaliśmy na potęgę Rare Candy, bo mieliśmy ich dużo. Ja miałem potężne ilości. Jeżeli potrzebowałem to naprawdę na rzecz live'a, zrobić power upa Pokemona legendarnego, to używałem just like that, dwieście pięćdziesiąt cukierków i robiliśmy power up do levela czterdziestego. Legendy. Teraz może być z tym trudniej. Jak sama nazwa wskazuje, mamy tutaj Rare Candy. I w tym przypadku nawet na tierze piątym, walcząc z Terrakionem, będzie tutaj rzadkość, jeśli chodzi o zdobycie Rare Candy. Aktualnie mnóstwo osób mówi, że na tierze piątym, z uwagi na to, że wiecie, mnóstwo osób bardziej tutaj kwapi się robić, y, rajdy tieru piątego, przez to mamy możliwość zdobycia maksymalnie jednego cukierka z rajdu tieru piątego. Jednego Rare Candy, ale o wiele więcej teraz ich wpada za rajdy tieru czwartego, za Alańskiego Marowaka. Także pamiętajcie, jeśli będę szukał tutaj rajdów na tierze czwartym i będzie to alański Marowak, ja tam będę.
W miarę możliwości i czasu. I oczywiście jakie będą możliwości na zdobycie Rare Candy w tej chwili? Pierwsze. Mamy quest research dzienny na wykluj pięć jajek, dając nam tutaj trzy Rare Candy. Mamy P V P. Z P V P jest pięćdziesiąt procent szans na, na to, że zdobędziemy po trzech walkach oczywiście, bo tu mamy siedem przedmiotów z P V P, z czego mamy trzy walki, więc jest to pięćdziesiąt procent szans na to, że trafimy Rare Candy z P V P. Ale z P V P jest kolejna opcja, żeby otrzymać tutaj Rare Candy. Także polecam robić dzienne dawki P V P. Trzy walki dziennie otrzymujemy nagrodę. Jeszcze jest kilka tutaj oczywiście możliwości na zdobycie Rare Candy, ale prawdopodobnie pomożecie mi i napisz, napiszecie wszystkie pozostałe w komentarzu, a ja je przypnę i napiszę na samym szczycie. Dzięki za pomoc. jedenaście osób, a spodziewałem się, że nie będzie szans na trafienie większej grupy. Jednak się udało. A robię ten raid tylko głównie po to, żeby ukończyć quest na chyba Spindę, chyba Spindę. Dalej nie zauważyłem, co tak naprawdę jest do realizacji, ale jest chyba Spinda. Mogę się mylić. Metagrossy wyleczone, jestem zadowolony. Także powinno pójść jak spłatka, szybko. I o to chodzi, prawda? Oszczędność czasu przede wszystkim. I teraz spam animacji. <laughs> Jak za dawnych czasów. I z tego co zauważyłem, to chyba jeszcze trawiasty moveset. Też może być super, super ekstra. A ja otrzymuję oczywiście atak ziemny od niego, czyli super efektywny. Także jeśli chodzi o prawdopodobnie duo, to najcięższy atak, który możemy spotkać, to jest definitywnie Earthquake przeciwko Metagrossom. I teraz to jest na buście, na buście i wysoki, ponad dwa tysiące sześćset. Ile? Jeden Rare Candy, tak jak wam mówiłem. Czy ja nie mam tego? Mam, mam Golden Raspberry. Powinien być excellent. Tylko jak się przestanie ruszać. Grejcik. Ale siadło w quest. Więcej nie potrzebowałem. I za pierwszym razem. Jak Eevee? Lepsze, ale mniej wytrzymałe będzie. A quest tutaj. Na Kabuto. To było na Kabuto? W każdym razie nie shiny. I pomyśleć, że tego Pokemona kiedyś się robiło solo. Tak, był krótki czas, kiedy udało mi się tego, tego Pokemona zrobić solo. A teraz trzeba dwóch graczy minimum, żeby tego dokonać. I oczywiście ja go robię, żeby sprawdzić na własnej skórze, jak wygląda sytuacja z cukierkami, które się otrzymuje za tier trzeci i czwarty, bo aktualnie właśnie za te, za te rajdy tieru trzeciego i czwartego otrzymuje się więcej cukierków. Ale jestem ciekaw sam, jak to wygląda.
Dwie czasztiemki, wow. Sześć cukierków. Widzicie? Tutaj jest sprawą normalną, jeśli chodzi o otrzymanie większej, większej ilości cukierków. Ale są rekordziści z osiemnastoma za czwórkę i dwunastoma za trójeczkę. Shiny? Nie, ale oczywiście moim kolejnym shiny, o którym wam mówiłem już we wczorajszym odcinku, jest to nowy shiny. Znaczy nowy shiny, jak nowy. Jest to shiny Torchic. I te osoby oczywiście wytypowały go w komentarzach i ta osoba otrzymała ten, tą nazwę. I w tym odcinku to było na tyle ode mnie. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. I do zobaczenia w następnym. Trzymajcie się. Znaczy jeszcze like i subskrypcję, pamiętajcie o tym, bo wbijamy w tym roku jeszcze, wiecie, sto tysięcy. <laughs> Może się uda, ale raczej to wątpliwe, ale cóż. Przepraszam pana, nie chciałem. Trzymajcie się. Na razie. Heja!